No to nazywam się Tunfi i nie trzeba nawet napisać, że ja też kocham, bo widać, że Tunfi bardzo kocha ludzi. Przyjechał z Zabrza właśnie tutaj do Chorzowa i szuka domu. Szuka domu, jest bardzo, bardzo sympatycznym pieskiem. W samochodzie był bardzo grzeczny. Lubi dawać z zaskoczenia buzi. I wtedy dzień jest już dobry. Także jak rano ktoś wstanie i będzie smutny i Tunfi da mu buziaka, to potem będzie miał bardzo dobry dzień. Tunfi czeka na swój dom. Ma bardzo dobry kontakt z innymi psami, bo tutaj już spotkaliśmy innych ludzi z pieskami i chętnie się z nimi zaprzyjaźnia i lubi bawić.
Znowu zobaczcie, jaka piękna mucha.
Jest mucha. Przygotowany jest pięknie na spotkanie w Chorzowie z Państwem. Niby ostatni, ale ostatni będą pierwszymi, więc proszę zobaczyć, jaki jest piękny. Był bardzo grzeczny dzisiaj, jadąc z Zabrza. Jest tak, że dwa razy był na dogtrekkingu, był w Jerzmanowicach i był w Bielsku. Przytulaśny. Wcześniej była jakaś dziewczynka, tak? Ze schroniska, która też dawała buziaki. Tunfi też daje buziaki. Też daje buziaki.
Naprawdę, słuchajcie, badania naukowe też potwierdzają, że jeżeli pies poliże osobę chorą, to to działa na wiele zmysłów.